Siemaneczko, z tej strony Serwatek. Jeśli ze mną mój kolega prezes.
Dzień dobry, ale mnie wkurwiać dzisiaj.
Bez przekleństw proszę. Lecimy dzisiaj sobie z pierwszym vlogiem na kanale. Jak widzicie, siedzimy sobie w Fendzie 312 Vario. Nie wariuj tam, tutaj mnie tu, no. Dobra, i co, na... Weź to zamknij o klimę!
Klimę włącz.
W zimę!
Szyba ci paruje, szyba ci paruje.
W zimę! Klimę! Co ty mówisz? Dobra, odpalamy sobie ciągnika. Ty! Wow, <laughs> coś długo, długo odpalał. Dobra. <laughs> Ciągnąłbym cię. Dobra. I lecimy sobie. Ogólnie trochę tutaj jest wyboiście. Ale... Jezusie kochany. Ale jakoś to wyjdzie. Chociaż ta opaska bardzo w łeb rżnie. Kurczę, zahaczę walik, nie? Muszę trochę do tyłu. Zahaczyłem?
Nie wiem, kto kierowcą kurwa jest.
Weź nie przeklinaj tak. Tu dzieci oglądają. Będę musiał to później wycinać.
No i?
No to po co to robisz?
Miało wycinać.
No, a no właśnie, no.
Pierdolisz.
Co?
Nic.
<laughs> I znowu przekląłem, no. No nie no. Weź z nim żyj, ale AdBlue leci, kurde. O, ogólnie, o, teraz usłyszycie, jak to idzie. Tak trochę jest mróz był dzisiaj. I tak trochę ściąga tego ciągnika. No i powracając do myśli głównej, myślimy no, zrobić taki vlog, nie wiemy, jak się przyjmie. Jeżeli wam takie coś się podoba, to zostawiajcie łapeczki. Będziemy wiedzieć, czy to nagrywać, czy nie. I tak to wygląda. No nagrać trzeba vloga jakiegoś, bo na kanale nic by ogólnie nie było teraz. A tak to takie co...
Kurwa!
Wow!
Musisz nim na dwóch jeździć?
No weź nie przeklinaj, no. O, ale fajnie się jeździ teraz, nie?
Weź jeździ na czterech, to nie...
<laughs> What ty, kurde. Spokojnie. No co ja mogę, jak tu nie ma obciążnika?
To nie rower, to traktor.
What ty? <laughs> Ale się fajnie jeździ. Żeby ciągnika nie obalić. O, trawa nie świeci w kadr wam słońce. O. I dziwnie to wygląda. No i musimy tutaj sobie przywieźć kiszonę i ją rozbebeszyć. Kurczę, świecie mnie tu.
Piorcio, hehe, siemaneczko.
Mój brat, ale nie widzicie go tam pewnie. Dobra, idziemy na dwór. Podniosę trawę. Rękawiczki o... Ty! Rękawiczki zajumali!
Nie ma. Nie, bo takie mamy rękawiczki ochronne. O, i teraz prezes będzie go rozcinał. Ja ogólnie... <laughs> Aha, musi naostrzyć go. Ja ogólnie też wyjdę. Nie wiem, czy będziecie mnie słychać. I tak. Tutaj mamy Fendt 312 Vario, Korbanek. A tu, kurczę, świeci słońce. A tu MX U310. Co tam robisz? Obcinaj gnoja!
Nóż ostrze. Zobacz gdzie.
Teraz jo! <laughs> Łoż, dawaj. Chyba to też obetniesz, co? Trochę. Ten dół lekko, nie? No.
To masz taki profesjonalny nóż?
Taki bardzo, no. <laughs> Wiejski. Ale ładna kiszona. Kurczę. Ej, daj mnie go. Się opuszczę teraz, nie? I obetniemy go tak i wtedy odjadę, nie?
Postaw go.
Co?
Postaw go i odjedź.
O, albo tak. To masz nóż, ej! Rozetniesz. No i tak to wygląda. Kurczę, pewnie wam... O Jezu, aż zahaczył kamerą. Dobra. O! <laughs> Aż żem mu ułatwił sprawę, bo o! <laughs> Dobra, będzie go rozcinał dalej. Kurczę, to słońce mi świeci tutaj. Wam będzie w kadr wchodziło i będzie nieprzyjemnie. O! Zamknę drzwi. Kurczę, halo, słońce. Proszę mnie tu nie świecić. Będzie to źle wyglądać. No i tak, ja z okazji... Nie piszcz mnie tu. Ja z okazji zbliżającego się nowego roku chciałbym życzyć wam dużo radości w nowym roku, spełnienia marzeń to na pewno i hajsidła trochę. No ja z poprzedniego roku jedno życzenie, znaczy już mam, zdobyć taką fajną publiczność jak wy, która... <laughs> Dobra, spokojnie, która, no już jest dosyć, dosyć liczna, bo jest was już ponad 1000, więc 1000 osób, więc jest co nagrywać, dla kogo nagrywać. Nie jest jakaś pustka etniczna. Więc wiecie, no, kanał się rozwija. W czerwcu, pod koniec czerwca miał prawie chyba 400 subów aby, a teraz już jest ponad 1000, jest prawie 1100.
Więc no jest fajnie. Powiedzcie w komentarzu, napiszcie, nie powiedzcie, jak wam minęły święta. Czy też czuliście te święta, czy tak jak zrobił Cybis piosenkę, że świąt nie będzie i tak się czuliście? Czy to było tak inaczej? O, ten teraz zapierdziela. Poszedł, Franio, normalnie. Teraz będzie ciężko tego balika. Ogólnie tak, te baliki są bardzo zbite. O, widzicie, ale jakoś idzie. I trzeba je rozszczepać. Jak ja to mówię. <laughs> Ty tu nie przechodź! Nie przechodź tu pod turę, bo zaraz spadnie, będzie się placek.
Ciebie też. Ale mi łapy ładnie pachną.
<laughs> Nie było, nie miał jakby ochrony na nie. I tak trochę mu śmierdzi. <laughs> To nie wąchaj ich.
Czemu ty posianowalisze?
Nie wiem, bo nie ma być dotąd aby, bo tu jest gnojówka i takie rzeczy i tak to widział.
Jo, wyburówka.
Nie, ciężko o, coś.
Bo ty nie umiesz.
Ja nie umiem.
Ja jestem w tym lepszy. Kto gada, że ja lepiej czepię?
Tak, tak. A to było dawno.
Ehe.
Nieprawda.
A kto tak mówił?
Ojciec.
Nie.
Kto?
A kto? Jeszcze nie pamiętasz?
Ja nic nie wiem. Kto tak mówił?
Kto cię urodził? Powiedzmy.
Mamuśka moja? Nie.
No jak nie?
Nieprawda.
Gadała, że najlepiej rozczepuję kiszone.
No bo to było dawno. Nieprawda, mówiłem.
O, słabo ci to idzie, kurwa.
Czekaj.
Później będziesz to nosił, ciulu.
Wiem, właśnie chcę to rozten.
Przyjdzie wieczór, będziesz miał.
No, dobra. O, no. Pozdrawiam wszystkie osoby, z którymi jakby gram farminga. Pozdrawiam kolegę Antona i całą spółkę. <laughs> Prezes też pozdrawiasz, nie?
Co? Ja nic nie wiem. Ten. Życzenia noworoczne złożyłeś?
Złożyłem właśnie jak ty tam mi mówiłeś.
Co żeś tam złożył? Beze mnie?
No, dużo szczęścia, radości, bo dzieci dużo.
Tylko tam się tak nie zechlać, bo...
Żeby tam no, po nowym roku, żeby nie było kaca w szkole, czy takie rzeczy.
Łe.
Wiecie.
Powiem wam, że dzieci to może być, bo jak się każdy zechleje.
O, dobra, starczy tyle. Środek może, wiesz, tam w ogóle będzie.
No rozszczep to, bo mi się później nie chce tego nosić i drzeć ten.
I ty. No, nie będzie 2 godziny tu stać.
A później chcesz do 5 godzin robić w oborze?
Nie, to masz rację.
No.
<laughs> Kurczę, ale to średnio idzie.
Zrób tak.
NK.
Wyłącz ten. Dodaj gazu.
I teraz mogę. Aha, dobra, czekaj. <laughs> Się już roztrzepał. Aha, dobra, dobra, nie, dobra.
Ręczny.
Dobra, dobra, dobra. Weź go zdejmij. <laughs> Jechał na ręczny, jebany.
I kto tu przeklina?
<laughs> Szybki jesteś ty. No toś to, no ty raz może się wymknąć, a nie co chwilę.
A masz brudne paznokcie.
Bo przed chwilą bykom dawałem jeść i mnie się, dobra. Nie będzie się pierdyli z tym.
Dobra.
Bo słabo ci to idzie.
Spokojnie. Spokojnie. Dobra, teraz wjeżdżamy w grubą akcję.
Za często nagrywasz, za mało jeździsz.
O kurde.
Uważaj kurwa na błotnik, bo znowu przyjedzie.
Nie, nie, bo już nie ma tej dziury. Nie ma tych dziur.
Ale ty kurwa wszystko umiesz, potrafisz.
Dobra, ale paruje.
Ole wali ty, weź wyłącz ten.
<laughs> Wyłącz. O, ty czekaj, bo tu jest, wiesz co, lina. Ale daje, o kurde.
Bo ogrzewanie było włączone.
I dawało...
Na dół, bo linę urwiesz.
Widzę, widzę. I dawało z dworu. Kurde, ale daje, ty. <laughs>
Ja sobie zawsze wyłączam takie rzeczy.
Dobra. A, bo ja tu mam ten, dlatego on tak ładnie szedł.
Uważaj.
Bo ja miałem, wiesz co, gaz większy.
Gdzie gaz większy?
O. Kurczę, ale idzie. <laughs> Wow, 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 wow. Spokojnie, panie. Czyżbyś drzwi nie zamknął?
Ja będę w tym roku nagrywał vloga z 60, jak będę mucił na lotnisku.
Mucił, kosił chyba.
No, ale ja to będę mucił.
Mucił będzie.
Będę mucił kosiarą?
Ty tam nic nie będzie słyszał.
Jak nie, ale to...
Znaczy oni ciebie nie będą słyszeć, nie?
No to będzie taki głos bez dźwięku.
<laughs> Głos bez dźwięku, no. Sam sobie zaprzeczasz.
Ale obraz będzie.
Dobra, kurde, nie będę tego, czekaj. Wezmę tak. I wezmemy to inaczej. Ennemykiem. Tamto weź.
On słaby jest operatorem dziura trochę. Ale to mu, o kurde, wybaczcie.
Wybaczcie cię. Dobra.
Bo on wie co ma robić, ale mu to trochę nieraz słabo wychodzi.
A tak, jeszcze pod presją, że to się nagrywa, to w ogóle. Muszę się obtrzepać tyle.
Bo ja wiem, że on potrafi lepiej, ale teraz to nie ten, zestresowany.
Zestresowany jestem i nie mogę po prostu tak nagrywać. Dobra, kończymy tego vloga. Tak było na szybciej.
To jeszcze.
To już ty zrobisz sobie sam, a my się pożegnamy.
Dlaczego? Dlaczego?
A dlatego. No i dobra.
Ale krótki mi vlog.
No 10 minut tyle wystarczy chyba. Nie? No co?
No jeszcze słomy byś mógł przywieźć, bo stare obory, bo nie ma.
Co my? To w kolejnym vlogu. Kiedy indziej. Dobra. <laughs> Więc co, my się z wami żegnamy. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!
Siema.